Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o chorobach przenoszonych przez koty i ich objawach. Koty to wspaniałe zwierzęta domowe, ale mogą również przenosić różne choroby, które mogą być niebezpieczne dla ludzi. W tym filmie omówimy najczęstsze choroby przenoszone przez koty, ich objawy i sposoby zapobiegania. Pamiętajcie, że jeśli podejrzewacie, że wasz kot może być chory, ważne jest, aby jak najszybciej skontaktować się z weterynarzem. Zapraszam do oglądania. Choroba kociego pazura, znana również jako gorączka kociego pazura, jest infekcja bakteryjna przenoszona przez bakterię Bartonella henselae. Najczęściej przenoszona jest przez kocieta, które mają pchły. Bakterie dostają się do organizmu człowieka poprzez zadrapanie lub ugryzienie przez kota. Objawy choroby kociego pazura obejmują powiększenie węzłów chłonnych, gorączka, ból głowy, zmęczenie, wysypka. W większości przypadków choroba kociego pazura ustępuje samoistnie. W niektórych przypadkach może jednak prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zapalenie wsierdzia lub zapalenie opon mózgowych. Toksoplazmoza jest choroba pasożytnicza wywoływana przez pierwotniaka Toxoplasma gondii. Koty są głównym żywicielem tego pasożyta. Ludzie mogą zarazić się toksoplazmoza poprzez kontakt z odchodami kota lub spożywanie surowego lub niedogotowanego mięsa. Większość osób zarażonych toksoplazmoza nie odczuwa żadnych objawów. U osób z osłabionym układem odpornościowym toksoplazmoza może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zapalenie mózgu lub zapalenie płuc. Ludzie mogą zarazić się toksoplazmoza na kilka sposobów. Kontakt z odchodami kota. Osoby, które sprzątają kuwety dla kotów, są szczególnie narażone na zarażenie. Spożywanie surowego lub niedogotowanego mięsa. Mięso, które nie zostało odpowiednio ugotowane, może zawierać cysty pasożyta Toxoplasma gondii. Kontakt z zanieczyszczona woda lub gleba. Woda i gleba mogą zostać zanieczyszczone odchodami kota. Większość osób zarażonych toksoplazmoza nie odczuwa żadnych objawów. U osób z osłabionym układem odpornościowym toksoplazmoza może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zapalenie mózgu lub zapalenie płuc. Objawy toksoplazmozy u osób z osłabionym układem odpornościowym mogą obejmować gorączka, Ból głowy. Zmęczenie. Powiększenie węzłów chłonnych. Bóle mięśni. Wysypka. Problemy neurologiczne. Alergia na koty jest jedna z najczęstszych alergii. Wywoływana jest przez białka znajdujące się w ślinie, moczu i sierści kota. Objawy alergii na koty mogą obejmować kichanie, katar, świat oczu, zaczerwienienie oczu, duszność, świszczący oddech. Wścieklizna jest śmiertelna choroba wirusowa, która może być przenoszona przez wiele zwierząt, w tym koty. Wirus wścieklizny przenoszony jest poprzez ślin zakażonego zwierzęcia. Ludzie mogą zarazić się wścieklizna poprzez ugryzienie lub zadrapanie przez zakażone zwierzę. Objawy wścieklizny u ludzi mogą obejmować gorączka, ból głowy, zmęczenie, bóle mięśni, drętwienie i mrowienie, paraliż, ślinotok, trudności w połykaniu, lek, halucynacje. Grzybica jest infekcja grzybicza, która może być przenoszona przez koty. Grzybica może być przenoszona poprzez bezpośredni kontakt z zakażonym zwierzęciem lub poprzez kontakt z zanieczyszczonymi przedmiotami, takimi jak szczotki do czesania lub legowiska. Objawy grzybicy u ludzi mogą obejmować czerwone, łuszczące się plamy na skórze, wypadanie włosów, swędzenie, pęcherze. Koty mogą przenosić wiele chorób na ludzi. Ważne jest, aby być świadomym tych chorób i podjąć kroki, aby się przed nimi chronić. Pamiętaj, myj ręce po kontakcie z kotami. Nie dotykaj oczu, nosa lub ust po kontakcie z kotami. Sprzątaj kuwetę dla kota codziennie. Trzymaj koty z dala od blatów kuchennych i innych powierzchni, na których przygotowujesz jedzenie. Gotuj mięso do odpowiedniej temperatury. Unikaj picia niepasteryzowanego mleka. Jeśli masz osłabiony układ odpornościowy, porozmawiaj ze swoim lekarzem o ryzyku zarażenia się chorobami przenoszonymi przez koty. Sporotrychoza. Sporotrychoza to choroba grzybicza, która może być przenoszona na ludzi przez kontakt z zakażonymi kotami. Objawy sporotrichosis u ludzi obejmują guzki i owrzodzenia na skórze, a także gorączkę, dreszcze i bóle stawów.
Larwa skórna migrująca. Larwa skórna migrująca, znana również jako choroba wędrówki larw, jest choroba pasożytnicza, która może być przenoszona na ludzi przez kontakt z odchodami zakażonych kotów. Objawy larwy skórnej migrującej u ludzi obejmują swędzące, czerwone linie na skórze, które mogą wik się i przemieszcząc. Larwa trzewna migrująca. Larwa trzewna migrująca jest choroba pasożytnicza, która może być przenoszona na ludzi przez spożycie surowego lub niedogotowanego mięsa zakażonych zwierząt, w tym kotów. Objawy larwy trzewnej migrującej u ludzi obejmują gorączkę, kaszel, bóle brzucha i biegunkę. Świerzb. Świerzb to choroba skóry, która może być przenoszona na ludzi przez bezpośredni kontakt z zakażonymi kotami. Objawy świerzbu u ludzi obejmują swędzenie, zaczerwienienie i wysypkę na skórze. Rychetksioza. Rychetksioza to choroba bakteryjna, która może być przenoszona na ludzi przez kleszcze, które żywia się zakażonymi kotami. Objawy rickettsiosis u ludzi obejmują gorączkę, bóle głowy, bóle mięśni i wysypkę. Giardioza. Giardioza to choroba pasożytnicza, która może być przenoszona na ludzi przez kontakt z odchodami zakażonych kotów. Objawy giardiozy u ludzi obejmują biegunkę, nudności, wymioty i bóle brzucha. Kampylobakterioza. Kampylobakterioza to choroba bakteryjna, która może być przenoszona na ludzi przez kontakt z odchodami zakażonych kotów. Objawy kampylobakteriozy u ludzi obejmują biegunkę, bóle brzucha, gorączkę i nudności. Salmonelloza. Salmonelloza to choroba bakteryjna, która może być przenoszona na ludzi przez kontakt z odchodami zakażonych kotów. Objawy salmonellozy u ludzi obejmują biegunkę, gorączkę, nudności i wymioty. Uwaga! Ta lista nie jest wyczerpującą i istnieją inne choroby, które mogą być przenoszone przez koty. Ważne jest, aby zachować ostrożność podczas obchodzenia się z kotami i myć ręce po ich dotknięciu. Jeśli podejrzewasz, że możesz mieć chorobę przenoszona przez kota, ważne jest, aby natychmiast skontaktować się z lekarzem.